Pozabiję ich wszystkich.
Przypomnij sobie piosenkę. Musisz
się stać jednością
Głównej.
Ferb, zalewasz...
Spierdalaj.
Mamy takie pytanie, czy często się pan uśmiecha?
Nie, zwłaszcza jak widzę durnego idiotę Jana Rodzenia, dyrektora klubu księgarza w Warszawie. Możecie mu pokazać, że jest idiotą, że mam go w dupie i chętnie bym go pobił, możecie nawet puścić.
Zawsze prawda miała jakiś sens.
Wróciłeś wcześniej?
Chuj ci w cycę.
Piękna jak tysiąc róż. Ty się śmiała zawsze.
Ibn Dupa, Jadir, Omar bin Lipka, Ben Haji, Al-Dupa, Sari.
Babcia. Naturalnie.
Tylko piśnij o tym komukolwiek.
Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona. Jesteś.
A tak szczerze, co sądzisz o mieście zakochanych?
Kocham cię, kurwa!
Byłaś, skończysz wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem.
Jak mogłeś znowu zabrać ze sobą
Tej dupeczki.
Co? Aha, mówi Sonic.